Siemanko, cześć, czołem, witam wszystkich na moim kanale. Proszę o zostawienie subskrypcji i łapkę w górę. A teraz nie przedłużając lecimy. Będzie to kolejny odcinek serii Sportowe Ciekawostki. Znamy zwycięzcę. Ostateczna klasyfikacja Złotego Buta. Trzy trafienia od marzeń Lewandowskiego. Złoty But trafił do Ciro Immobile. Napastnik Lazio w sobotę wieczorem strzelił swojego trzydziestego szóstego gola w Serie A i w końcowej klasyfikacji sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia wyprzedził o dwa trafienia Roberta Lewandowskiego. Kilka dni temu Ciro Immobile strzelił trzydziestego piątego gola w tym sezonie w Serie A, wyprzedzając w ten sposób Roberta Lewandowskiego i zabierając mu szansę na Złotego Buta. Jedynym piłkarzem, który miał jakiekolwiek szanse dogonić napastnika Lazio, był Cristiano Ronaldo, który miał na koncie trzydzieści jeden goli, ale Portugalczyk nie zdobył bramki z zatargi zero do dwóch, a na ostatnie spotkanie sezonu ligowe z A S Roma nie został powołany. Jego Juventus przegrał jeden do trzech. Za to Immobile zdobył bramkę w starciu jego Lazio z Napoli jeden do trzech. To oznacza, że Ciro Immobile został trzecim Włochem ze złotym butem po Francesco Totti, A S Roma, dwadzieścia sześć goli w sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem i Luce Tottini, Fiorentina, trzydzieści jeden goli w sezonie dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć. W czterech ostatnich edycjach najlepsi byli piłkarze Barcelony, trzykrotnie Lionel Messi i raz Luis Suarez. Sezon dwa tysiące piętnaście szesnaście. Immobile przeszedł do historii z jeszcze jednego powodu. Wyrównał rekord Serie A w liczbie strzelonych goli w jednym sezonie. Do tej pory należał on do Gianluigiego Higuaina, który w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście strzelił aż trzydzieści sześć goli dla Napoli.
No niestety, Robert Lewandowski nie dał rady zdobyć złotego buta, bardzo szkoda. No ale gratuluję tutaj Włochowi Ciro Immobile, że zdobył złotego buta, że mu się udało pokonać Roberta Lewandowskiego. Teraz wam potoczę wam dalej myśl. Ostateczna klasyfikacja złotego buta w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Pierwsze miejsce zajmuje Ciro Immobile, Lazio, trzydzieści sześć goli, siedemdziesiąt dwa punkty. Drugie miejsce Robert Lewandowski, Bayern, trzydzieści cztery goli, sześćdziesiąt osiem punktów. Trzecie miejsce Cristiano Ronaldo, Juventus, trzydzieści jeden goli, sześćdziesiąt dwa punkty. Czwarte miejsce Timo Werner, R B Leipzig, dwadzieścia osiem goli, pięćdziesiąt sześć punktów. Piąte miejsce Erling Haaland, R B Strasburg, Borussia Dortmund, szesnaście goli za jeden i pół punkta i trzynaście goli za dwa punkty, czyli w sumie razem pięćdziesiąt punktów. Szóste miejsce Lionel Messi, Barcelona, dwadzieścia pięć goli, pięćdziesiąt punktów. Siódme miejsce Romelu Lukaku, Inter, dwadzieścia trzy gole, czterdzieści sześć punktów. Ósme miejsce Jamie Vardy, Leicester, dwadzieścia trzy gole i czterdzieści sześć punktów. Dziewiąte miejsce Shon Weissman, Wolfsburg, trzydzieści goli po jeden i pół punkta, razem czterdzieści pięć punktów. Dziesiąte miejsce Jan Pierre Hansen, Young Boys, trzydzieści goli po jednym i pół punkcie, czyli razem w sumie daje czterdzieści pięć punktów. O kolejności w klasyfikacji decyduje liczba punktów w ligach top pięć. Anglia, Niemcy, Hiszpania, Włochy, Francja. Każdy był wyceniany na dwa punkty. W poprzednim sezonie najlepszy był Leo Messi, siedemdziesiąt dwa punkty za trzydzieści sześć goli. Jeszcze nigdy karne nie wypaczały tak rywalizacji w Złotym Bucie. Lewandowski jest pokrzywdzony. Robert Lewandowski przegrał Złotego Buta swoją najgroźniejszą bronią, rzutami karnymi. Nie, nic nie zawinął, strzelał perfekcyjnie, ale jego najgroźniejszym rywalom w tym wyścigu dyktowano karne z Serie A znacznie częściej niż robi się to w Bundeslidze. Więcej, więcej razy robiono to właśnie w przypadku Ciro Immobile. Także niestety Robert Lewandowski przegrał walkę o Złotego Buta, ale być może jeszcze za rok uda mu się ją wygrać i zwyciężyć. A ja dziękuję wam za odcinek. Siemanko, cześć, czołem i do następnego. Pa, pa!